Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z takim e, w, cie- w łazience w zasadzie, no chciałam powiedzieć w ciekawym miejscu, no nie wiem, czy to jest takie ciekawe miejsce, ale przychodzę do Was w łazience, będę zmywać sobie makijaż, słuchajcie. E, I chcę sobie z Wami porozmawiać o pewnej kampanii, która jest dla mnie bardzo ciekawa i e, która przykuła moją uwagę dość, dość mocno, bo jest z jednej strony nietypowa, a z drugiej strony bardzo oczywista. I chodzi właśnie, słuchajcie, o kampanię firmy DOVE. Tak, tej od mydeł i tak dalej. Oni teraz prowadzą kampanię a propos hejtu w internecie, ale też tego, jak media określają to, jak my się czujemy sami ze sobą i nasze zdrowie psychiczne. Powiem Wam, że to jest bardzo fajna kampania, ja ją prześledziłam. Zostawię Wam linka w opisie do tej kampanii. Warto sobie pooglądać filmy, na, które oni wrzucają na swojej stronie właśnie na YouTube. Bardzo fajne, słuchajcie, przesłanie a propos tego, że właśnie social media w pewien sposób określają to, jak ty wyglądasz. Chcą ci narzucić to, że e, powinieneś czy powinnaś e, wyglądać inaczej, że powinnaś tak czy tak wyglądać, że e, jeżeli odstajesz od tych norm, które narzucają ci social media, to jest coś z tobą nie tak. Dlatego ja też dzisiaj przychodzę właśnie do Was e, zmywając, ma- zmywając makijaż, bo stwierdziłam, że to jest e, idealne pokazanie właśnie tego, co, co ta kampania chce, chce przekazać, że to, że ty e, nie wpisujesz się w te normy e, i patrzysz na tych influencerów, patrzysz na tych ludzi, którzy e, teoretycznie są idealni, wiecie, e, mają idealne życie, idealny wygląd, dobre ciuchy, wszystko. Jakby to jest tylko kreacja pewna. I e, bycie w internecie to wciąż jest bycie w internecie i pokazywanie, kreowanie tego, co chcesz pokazać. Nie jest tak, że ludzie pokazują w stu procentach siebie. Nie jest tak, że ludzie w internecie pokazują naprawdę, jacy są w stu procentach, ale to jest trochę tak, jak poznajesz kogoś nowego i chcesz tej osobie zaimponować, tak? To nie, nagle nie pokazujesz się ze swoich negatywnych stron, a starasz się pokazać z jak najlepszych, tak? Więc yy, no, pewnych rzeczy nie powiesz, yy, pewne swoje zachowania gdzieś tam uspokoisz i, i nie będziesz się tak zachowywać. Yy, I to jest czy normalne? No w pewien sposób tak. Z drugiej strony, jak o tym zapominamy, no to już jest problem, tak? Jest problem tego, że my właśnie w internecie zapominamy o tym, że ludzie pokazują się z jak najlepszej strony. Oczywiście yy, ja pomijam, wiecie, jakieś tam takie przypadki, gdzie ludzie robią wręcz odwrotnie i to też generuje zasięgi, ale chodzi o to, że my w internecie naprawdę staramy się pokazać jak najlepszą wersję siebie yy, i w pewnym sensie nie ma w tym nic złego, dopóki nie zaczynamy oszukiwać.
Bo nie ma problemu w tym, żeby pójść na randkę pomalowaną i żeby się pokazać ładnie, tak? Żeby się ładnie ubrać, żeby się lepiej ubrać. No bo jak przyjdziesz w dresach nieumalowana i jakby ten, no to jakby pokazujesz, że trochę ci nie zależy, przynajmniej tak to większość może odebrać, jeżeli na przykład to też na co dzień się tak nie ubierasz, ale z drugiej strony już na przykład wstawianie, wiecie, w stories tylko w filtrach, czy jakichś zdjęć tylko w filtrach, no to już stwierdzamy, że no, tu już jest coś nie tak, tak? I właśnie ta kampania jest bardzo fajna, warto ją naprawdę sobie przejrzeć, ponieważ też pokazują badania, gdzie większość nastolatek nie akceptuje tego, jak wygląda, przez pryzmat tego, jakich ludzi obserwują. I to nawet nie muszą być osoby, nie muszą być influencerzy czy gwiazdy, którzy gdzieś tam, wiecie, one budują że taki, taką narrację, że są idealne, bo nawet nie muszą tego robić, ale przez to, że media w ten sposób działają, social media w ten sposób działają, że my wszyscy myślimy, że oni są tacy idealni, no to mamy z tym nagle problem, tak? I mamy z tym problem, że gdzieś tam to jest e, po prostu... No, my myślimy, że to jest po, poza naszym zasięgiem i zapominamy, że ci ludzie często pokazują się tylko w makijażu, że pokazują się w ładnych ciuchach, że zawsze się przecież uśmiechają i my sobie myślimy, ale ci ludzie mają super życie, naprawdę musi im być dobrze i musi im naprawdę być super w życiu, że oni zawsze są tacy szczęśliwi, zawsze wszystko im się udaje. A normalnie kto wstawia, wiecie, stories na tym, że płacze, nie? Jakby nie zdarza się to, bądźmy szczerzy, nie zdarza się to. Albo kto do was nagrywa film, zmywając makijaż i robiąc dziwne miny przy tym, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Nie, nie jest dużo takich osób. W tym właśnie, w tym projekcie też występują gwiazdy, właśnie głównie, głównie jakieś tam gwiazdy, trochę influencerów i na przykład bardzo często te filmiki nagrywają te gwiazdy bez makijażu. Więc to jest mega super, też takie fajne pokazanie właśnie, że nie musisz zawsze się pokazywać w makijażu i jakby to nie jest coś, co musisz koniecznie robić, bo inaczej, inaczej nie wyglądasz ładnie, tak? Że jakby to, że, że na przykład na co dzień się nie malujesz, tak? E, I gdzieś tam nie malujesz się, i to nie musisz czuć się gorzej z powodu tego, że ty się nie malujesz, że, że po prostu ty gdzieś tam, e, no po prostu tego nie robisz. Dlaczego masz się czuć z tego powodu gorzej? Nie chcesz, to nie rób. Jakby rób co chcesz. I nikt nie ma prawa oceniać tego, jak ty wyglądasz, przez pryzmat tego, że, że nie wiem, że się nie malujesz albo nosisz dresy. No rozumiecie, o co chodzi. Jakby każdy ma prawo wyrażać siebie jak chce I my teoretycznie w tym świecie o tym wszyscy wiemy, o tym wszyscy mówimy, że tak, możesz wyrażać siebie jak chcesz, ale jednocześnie wszyscy podążamy za jakimiś trendami. E, większymi bądź mniejszymi, to zależy, ale wszyscy się wpasowujemy, staramy się wpasować, żeby faktycznie e, teoretycznie odstawać, ale jednak nie za bardzo. Żeby, żeby móc powiedzieć, że tak, ja jestem zupełnie, to robię co chcę, jakby nie, dla mnie to nie ma znaczenia wszystko, a tak naprawdę idziemy za jakimś tam tłumem i gdzieś tam za tym pożądamy. I trudno znaleźć taki złoty środek, żeby wiecie, żeby gdzieś tam tego nie robić, żeby mieć takie podejście do tego, że faktycznie chcę być bardziej sobą, że media mnie nie muszą określać, ale to nie jest proste. To nie jest proste, bo żyjemy w świecie, gdzie jakby określają. Media nas bardzo mocno określają. Media nas bardzo mocno określają to, kim jesteśmy, jak powinniśmy się zachowywać, co powinniśmy robić, mówić i różne takie rzeczy. Ja się nie do końca w taką Vanessę gdzieś tam wpisuję, ale częściowo też się wpisuję po prostu i, i tego nie przeskoczymy. Natomiast myślę, że warto o tym po prostu pamiętać, że warto pamiętać o tym, że na wieczór, kiedy zmyjesz już makijaż, ja akurat zmywam dzień, bo byłam na noc w pracy, no i byłam w makijażu, bo wieczorem nie po... jakby wyleciało mi z głowy, żeby go zmyć. No i e, po prostu, kiedy zmyjesz już ten makijaż, e, kiedy spojrzysz w to lustro, to nie musisz czuć się gorsza czy gorszy, bo nie wiem, bo nie masz makijażu, albo twój dzień nie był tak fantastyczny jak u kogoś na stories, albo nie wiem, nie piłeś kawy ze Starbucksa, Costy, kij wie skąd, tylko wypiłeś kawę rozpuszczalną w domu, to też jest okej. Albo nie wiem, nie byłeś gdzieś, nie, gdzieś nie podróżowałeś, nie podróżowałaś, no jakby pełne z tego. Jak widzicie, ja, przy, ja do Was jestem, przyszłam w dresie, naprawdę jestem w dresie, słuchajcie, po pracy, dopiero zjadłam śniadanie. Um, no i co? No i tak, tak to wygląda. Włosy mam spięte e, i z jednej strony mogłabym się przygotować, mogłabym ten makijaż odświeżyć po prostu, ubrać się jakoś ładnie i o, do Was o tym powiedzieć, o, o tej całej e, kampanii, ale z drugiej strony właśnie przecież o to chodzi. Właśnie mówimy tutaj o tym, że jakby można być takim e, i to jest zupełnie okej, to jest normalne i każdy ostatecznie tak wygląda. Wierzcie mi, każdy zmywa makijaż. Jak ktoś nie zmywa, no to współczuję, ale wiecie, jakby każdy prędzej czy później ściąga tą maskę i to, co widzimy w social mediach, czy w ogóle w mediach, to nie jest coś, co jest do końca prawdziwe. W pewien sposób zawsze to jest wykreowane. I ta kampania jest pod tym względem świetna, że o tym przypomina, bo myślę, że o tym trzeba cały czas przypominać w tym momencie, ponieważ my, no my nie pamiętamy o tym, po prostu zapominamy bardzo szybko.
I się porównujemy i mamy problem z tym, że wyglądamy tak, a nie inaczej, że tutaj coś mogło być lepiej, tam mogło być coś lepiej, a nie jest i dlaczego tak jest. No i rozumiecie, to wszystko jakby kręci się wokół tego, że chcielibyśmy by wyglądać lepiej, ale z drugiej strony nie bardzo wiemy jak, no bo przecież nikt nie mówi, jak, się, jak to osoby, to osoby się po prostu kreują i to jest normalne. To jest normalne, że chcesz wyglądać lepiej, że chcesz wyglądać dobrze, żeby się ludziom pokazać, ale nie musisz się bać tego, jak wyglądasz normalnie. Jak wyglądasz w dresie, jak wyglądasz zaraz po wstaniu. Jakby to jest zupełnie okej. I wiecie, to jest taki drobny przekaz, drobne przypomnienie z mojej strony po prostu o tym, że, że gdzieś tam warto, że, że warto o tym mówić, że warto o tym pamiętać, żeby mieć to z tyłu głowy, kiedy przeglądamy social media, kiedy przeglądamy TikToka, czy Instagrama, czy, czy Facebooka, czy patrzymy na jakichś pudelkach, czy innych miejscach, czy Pinterestach, jakby pamiętajmy, że często to jest po prostu kreacja. I, i ci ludzie tak wyglądają, ale też wyglądają tak jak ty normalnie. I myślę, że z tym chciałabym Was zostawić. Dajcie znać, e, co Wy na ten temat sądzicie, jakby co dla Was gdzieś tam, e, czy pamiętacie o tym, czy to jest na przykład, wiecie, e, czy to jest coś, co, o czym, co chodzi Wam po głowie, o czym myślicie, czy pamiętacie, że właśnie jakby to wszystko jest wykreowane w pewien sposób. Dajcie znać, bo ja jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. E, zapraszam właśnie, tak jak mówię, do skomentowania, no bo e, może jest tak, że ja się mylę. Może tak być. To jest też tylko i wyłącznie w pewien sposób moja opinia, którą tutaj, którą tutaj do Was wyrażam. I ja mogę się mylić, więc dajcie mi znać. Oczywiście zapraszam Was na TikToka, na Instagrama. No i co, kochani, tak naprawdę widzimy się w następnym filmiku. Pa!